Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii dnia codziennego. Pięknie Wam dziękuję za wszystkie słowa wsparcia, Wasze przejawy życzliwości. Pięknie dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje. Proszę, czasami będę przypominał o tym, abyście nadal subskrybowali, ponieważ tylko w ten sposób mogę docierać regularnie ze swoimi informacjami. Pięknie, z całego serca dziękuję Wam za Waszą przychylność. Aby nie przedłużać, jak zawsze karty potasowane, rozłożone z najwyższą atencją i intencją, co by nie przedłużać, zapraszam do wysłuchania energii dnia na dziś. Jak zawsze najpierw karty tarota. Może jakoś tu? Dzisiaj jest to dziesiątka mieczy. Trudna energia. Kochani, dziesiątka mieczy mówi o przytłoczeniu, o przybiciu, ale mówi również też o dużej świadomości. Wszystko zostało już powiedziane, wszystko co mogliśmy, zrobiliśmy. Być może polegliśmy, być może nie wszystko udało nam się wykonać tak, jak założyliśmy, tak jak chcieliśmy. Trzeba pogodzić się czasami z przegraną, czasami z upadkiem, bo upadki są po to, aby móc wstać. Jeżeli byśmy spadali w przepaść, to nie jesteśmy w stanie podnieść się do momentu, kiedy nie upadniemy. Bo tylko wtedy mamy podparcie i tylko wtedy w dobrej ocenie własnych możliwości, własnych umiejętności, własnej wiedzy możemy podnieść się i działać dalej. To jest też energia początku, ponieważ osiągnęliśmy inny stan świadomości, już wszystko wiemy. Wykonaliśmy ciężką pracę. Wszystko, co mogliśmy powiedzieć lub zrobić w danym temacie, zostało zrobione i powiedziane, ale teraz trzeba się podnieść, poprawić przysłowiową koronę i iść dalej. I tego Wam życzę. Zobaczmy energię minerałów.
O, może tutaj. Obsydian. Przemiana. Pięknie koresponduje z tą dziesiątką mieczy. Kochani, obsydian jest to bardzo wyjątkowy minerał. Minerał, który ogólnie sprzyja naszej właśnie przemianie, czyli też i podnoszeniu się z tych upadków. Współpracuje i pomaga w leczeniu układu krwionośnego, układu kostnego, skóry, tkanki łącznej. Pomaga w momentach przeziębienia, wspomaga układ oddechowy, wspomaga leczenie astmy, jest pomocny w sytuacjach przeziębieniowych. Tutaj pomaga nam w lepszym oddychaniu, pozbywaniu się wydzielin z oskrzeli. Wspomaga układ trawienny w momencie, kiedy ktoś ma nieżyt żołądka, refluks, no, kłopoty ogólnie trawienne, ułatwia, reguluje układ trawienny. Pomaga również w łatwiejszym, lepszym przyswajaniu witaminy C i witaminy D, bardzo istotnych, bo to jest i odporność, ale też i jeśli chodzi o witaminę D, to są wszelkie problemy z układem kostnym, krzywice, więc jest naprawdę nieoceniony. Przyspiesza i reguluje jakby gospodarkę naszą krwionośną, ale pod kątem leczenia się ran, skaleczeń. Pomaga w momentach, kiedy mamy jakieś na przykład krwawienia dziąseł, w momencie, kiedy na przykład skaleczymy się i mamy problem z szybkim zatamowaniem tego krwawienia, pomaga jakby łatwiej i szybciej zahamować to krwawienie. Wzmacnia naszą skórę, wzmacnia struktury lipidowe, wzmacnia nasze włosy, czyli działa dobrze i regulująco. Przemywanie głowy w wodzie, w której odpoczywał obsydian, właśnie pomaga na skórę, skórę głowy, włosy, ale również jest bardzo pomocny w leczeniu bólów kręgosłupa. Obsydian wzmaga naszą energetykę wewnętrzną, łagodzi, reguluje ją, łagodzi wszelkie przepięcia nerwowe, ale jest też minerałem, który pomocny jest w takim spirytualnym postrzeganiu świadomościowym, czyli pomaga nam zajrzeć w przysłowiową drugą stronę, o może tak to ujmę. Obsydian pomocny jest we wszelkich działaniach magicznych, ochronnych przed utratą energii, ponieważ energetyzuje nas, ale jest takim remedium na wampiry energetyczne, więc jeżeli idziemy w jakieś towarzystwo, do szpitala czy na jakąś rozmowę, obawiamy się, że być może może nas zaatakować taki wampir energetyczny, obsydian będzie nam tarczą. Obsydian czarny dedykowany jest głównie osobom spod znaku Skorpiona, Strzelca i Ryb, a obsydian śnieżny osobom spod znaku Panny i Strzelca. Obsydian reguluje naszą energetykę, jak wspomniałem, ale najbardziej współdziała z czakrą podstawy. Oczyszczamy obsydian pod bieżącą letnią wodą, a energetyzujemy w promieniach porannego słońca. Tyle energia obsydianu. Piękny, dobry, bardzo mocny minerał. Kochani, przejdźmy teraz do energii kart opiekuńczych. Zobaczmy, co nam podpowiedzą, jakie wiadomości, jaką ochroną będą dla nas dzisiaj. Cierpliwość, niezależność i natura. Kochani, cierpliwość. Cudowna cnota, rzekłoby się mówić, królów. Tak, cierpliwość, jedna z trudniejszych cnót. Pęd życia, ilość obowiązków, nasz wewnętrzny charakter czasami stoi na drodze tej cierpliwości. Niemniej jednak starajmy się być cierpliwi, bo tylko wtedy jesteśmy w stanie lepiej zrozumieć problem, lepiej się do niego zabrać, w lepszym opanowaniu emocji, ale i też wykorzystaniem najlepszych możliwych działań do rozwiązania naszego problemu. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla wielkich. Tak, cierpliwość to też jest poświęceniem, niemniej jednak dla dobrych celów ta cierpliwość bywa cudowną nagrodą, bo raptem się okazuje, że nasza cierpliwość przyniosła nam wielkie sukcesy, ponieważ mieliśmy czas na to, aby zastanowić się, lepiej zgłębić temat i łatwiej przejść przez ten chwilowy nasz trud. Kolejna odpowiedź, kolejna karta, niezależność. Każdy z nas buduje swoją niezależność, każdy z nas stara się tworzyć, działać tak, aby ta niezależność była jak najpełniejsza, jak najbardziej ugruntowana.
I dobrze. I twórzmy tak, aby ta niezależność była jak najlepsza dla nas. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. Tak, prawo wyboru jest prawem trudnym, niemniej jednak najwłaściwszym dla nas. Każdy z nas ma wybór, każdy z nas może obrać swój kierunek. Pamiętajmy, że wybory to też zmiana wyborów, możliwość dokonania zmiany tego wyboru. Nie zawsze to, co mówimy na początku, kiedy coś zaczynamy robić, a to wraz z przebytym doświadczeniem, zdobytą wiedzą, upływem czasu, czasami ten nasz wybór, który wydawał się na początku dobry i słuszny, może ulec pewnym modyfikacjom lub totalnej zmianie. Ale to prowadzi właśnie nas do tej niezależności. I ostatnia karta, jedna z moich ulubionych, Natura. Tak, Matka Ziemia jest naszą najcudowniejszą opiekunką. Daje nam piękne zachody słońca, zjawiskowe wschody, daje nam szum drzew, śpiew ptaków, a daje nam wytchnienie po trudnym dniu, daje nam ukojenie skołatanych nerw. Kochani, korzystajcie z natury, korzystajcie z jej dobra, z jej spokoju, z jej cudownych widoków, bo nasza dusza wtedy odpoczywa, wtedy regeneruje siły, nasze nerwy zostają stonizowane i mamy możliwość do dalszego, lepszego działania. Odpręż się na łonie natury, pozwól, by jej piękno karmiło twoją duszę. <laughs> Tak jak powiedziałem. Natura nas ubogaca, natura to najpiękniejszy dar Matki Ziemi. Kochani, tyle energia kart. Zobaczmy na koniec jeszcze energię run. Zobaczymy, z jaką pomocą, z jaką runą dzisiaj do nas podpowiedzią przyjdą. A przychodzą z jedną z najsilniejszych, czyli runa Słońce. Runa Słońca oczywiście opiekuje się samo Słońce, czyli jest to energia, jest to światłość, jest to ciepło, jest to działanie, jest to czas szczęśliwy, jest to nowa droga, jest to pęd do kreatywnego, dobrego funkcjonowania. Przy energii Słońca, przy jego blasku jesteśmy w stanie wyżej skakać, biegać, iść, doceniać piękno, tworzyć. Jesteśmy silniejsi, pewniejsi, działamy z większym impetem. I mam nadzieję, że ten dzisiejszy dzień taki właśnie będzie. Jest to też runa bardzo silnie ochronna, a jest to męska energia działania.
Kochani, pięknie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam, aby dzień był dla Was, pomimo tej dziesiątki mieczy, dobry. Pamiętajcie, że czasami trzeba rzeczywiście upaść, aby móc podnieść się i pójść dalej. A trudna energia, ale rzeczywiście czasami trzeba docenić to, co zrobiliśmy, zrozumieć, przemyśleć, aby móc znaleźć dobre rozwiązanie i po prostu ruszyć dalej. Podpowiedź: cierpliwość na dzisiejszy dzień. Starajcie się być cierpliwi, ponieważ cierpliwość jest to wielką, piękną cnotą, która daje nam możliwości do tego, aby ruszyć dalej. Niezależność, bardzo mocna podpowiedź. Twórzmy tak, abyśmy mogli być niezależni. Starajmy się korzystać z natury, z odpoczynku na łonie natury. A dzisiejszy minerał to obsydian, czyli przemiana, czyli też i ochrona. Myślę, że przy ochronie obsydianu żadne upadki nam nie groźne. Energetyczna moc i potęga. No i przy opiekuńczej runie słońca na dziś to nie zostaje nam nic innego, jak tylko działać w prawdzie, cierpliwości, niezależności, wielkiej sile i blasku. I tego Wam życzę. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia jutro.